Sławomir Gregorowicz. Czary mary w przedszkolu.
Pierwszy dzień w moim przedszkolu, no niesamowicie. Oczywiście na początku był płacz, bo tam mama mnie zostawiła, musiała do pracy szybko iść. Jak ja zobaczyłem na półkach tyle tych samochodów, tyle tych zabawek wszystkich, normalnie byłem oszołomiony tym. Ja w domu tyle tak nie miałem i to jeszcze takich, nie? I dużych. Jedno jakieś tam auto ciężarowe, no to tak się bawiłem, że mnie wołali na jedzenie, posiłki były wydawane. W ogóle nie chciałem. Zawsze byłem pierwszy w przedszkolu, ponieważ mama na wczesną godzinę jeździła do pracy. Zimą mnie nieraz zostawiała jeszcze przy zamkniętej furtce. No i tu zaraz pani przyjdzie, która przyjdzie, będzie palić w piecu, bo były piece kaflowe. A nieraz już była, otwierała tą furtkę, no to już jak ta pani woźna przyszła, starałem jej się tam niby coś tam pomóc. Myślę, że więcej jej przeszkadzałem, ale była tak sympatyczna, wyrozumiała. Kierowniczka miała takie małe pomieszczenie na, na górze, pomagałem jej wtedy gazety znosić. I ona powiedziała coś takiego: zrobię wam chłopcy coś fajnego. No jak nam pokazała, jak się robi te z gazety te czapki, te hełmy, no wszyscy to byliśmy zachwyceni, no każdy chciał robić. Ja pomagałem gazety stare znosić, żebyśmy tam zrobili, nie? Żebyśmy tam mogli sobie te czapki porobić, te hełmy, nie? Jakieś tam patyki nam dali, że niby tam szable, miecze, <laughs> takie rzeczy. Takie wydarzenie było, iluzjonista teraz to powiedzieli, czarodziej przyjedzie, będzie grzeczny czarodziej przyjedzie, będzie wam tam fajne rzeczy tam pokazywał. Ustawili te ławeczki takie te małe dla tych maluchów, a ja już tak czekałem, w pierwszym rzędzie sobie już siedziałem, czekałem, czekałem na tego czarodzieja. Oczywiście przyjechał, pokazywał fajne sztuczki, a wtedy cisza, a później każdy to patrzy z, z takim przejęciem, jak on to robi. Z kapelusza wyciągał tam gołąbek, jakiś króliczek, żywe, żywe, tą pałeczką magiczną. Bawimy się w piaskownicy, a tu raptem wojskowy samochód przyjeżdża. Nie? Fajne wojsko. Wszystkie dzieci patrzyły, wojsko przyjechało, co tu się dzieje? Oni na piasek świeży przywieźli do piaskownicy. Na wszystkich to wrażenie zrobiło, że wojsko nam piasek do piaskownicy przywieźli. No. <laughs> To było coś, to było coś. No.
Pododdziały, baczność, na ramię, broń!
Po lewej stronie bodajże był tam kominek, ponieważ to była największa sala, tam zawsze była robiona choinka. Spotkanie z Mikołajem, który rozdawał prezenty zawsze dzieciom. Nie? Fajne, tak. Jakiś tam taki samochodzik dostałem i słodycze, tam ciastka, cukierki. Fajnie tak spakowane w taką foliową torebkę, jeszcze z kokardką. Odświętnie, żeby to było, nie? Każdego z imienia wywoływał, chwilę tam posiedział na kolanie, czy postał przy nim. Tańczyli, śpiewali wierszyki.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, Nasza zima zła.
Jestem dumny z tego, że ja tam uczestniczyłem. No, cząstka mojego życia tam znikoma została. Cieszę się.